Czerwone czy zielone? Które byś wybrał? Jedno jest wadą, a drugie może być zaletą. Hej, tu Seba, wasz człowiek na piwne czasy. Zapraszam na nagranie o aldehydzie octowym i estrach owocowych. Zacznijmy od tego prostszego, czyli od zielonego jabłka. W piwowarstwie powszechnie zielone jabłko jest deskryptorem dla aldehydu octowego. Nie jest to jedyny deskryptor, ale przyjmuje się, że jak ktoś mówi o zielonym jabłku, to mówi o aldehydzie octowym. Czym jest aldehyd octowy? Aldehyd octowy jest produktem pośrednim drożdży do alkoholu. Czyli drożdże na początek produkują aldehyd octowy, z którego przetwarzają alkohol. I tak powstaje alkohol. Aldehyd octowy jest właściwie w każdym piwie, ale na bardzo, bardzo, bardzo niskim poziomie. Jeżeli jest na poziomie wyczuwalnym, to wtedy jest to automatycznie wada. Nie ma żadnych pozytywnych rzeczy z aldehydu octowego. Jest to generalnie największy prowodyr kaca. Jakie są przyczyny powstania aldehydu octowego w końcowym piwie? Najczęstszą przyczyną jest po prostu niezredukowanie aldehydu octowego do alkoholu przez drożdże. Dzieje się to w sytuacjach, na przykład kiedy robimy bardzo mocne piwo i drożdże wyprodukowały już tak dużo alkoholu, że po prostu ten alkohol je neutralizuje. Drożdże mają pewną tolerancję na alkohol, dlatego na przykład przy mocnych piwach typu Porter Bałtycki, Imperial Stout zalecane jest używanie bardzo dobrych drożdży, bardzo dobrze napowietrzonej brzeczki, dobrej jakości przede wszystkim gęstwy, bo musi być dużo tych drożdży, no i też oczywiście odpowiedni szczep drożdży, który ma wysoką tolerancję na alkohol. Nie każdy szczep drożdży ma wysoką tolerancję na alkohol, więc to jest najważniejsze, bo sytuacja robi się taka, że gęste piwo będzie fermentować po pierwsze w dużym stresie, bo już jest duża ilość cukru, więc te drożdże muszą być naprawdę odporne na stres, ale w momencie, tak jak powiedziałem, kiedy już wyprodukują bardzo dużo alkoholu, to część drożdży też wyprodukuje aldehyd octowy, który zostanie i ten aldehyd octowy już nie zniknie. Problem jest taki, że często przy wysokoprocentowych piwach mamy problem z aldehydem. Jak wspomniałem, w niżej procentowych piwach też się zdarza aldehyd. Być może użyliśmy za mało drożdży, być może była zła temperatura, być może na koniec nie było przerwy diacetylowej, którą generalnie też się podnosi temperaturę wyżej, żeby ułatwić drożdżom pracę i żeby właśnie zredukowały te wszystkie rzeczy, które wcześniej naprodukowały, które były zbędne, jak właśnie diacetyl czy właśnie aldehyd octowy. To są wszystkie efekty uboczne, które drożdże powinny zredukować na koniec fermentacji. Jeżeli tego nie zrobiły, no to potem zostaje w piwie. Jak wspomniałem, aldehyd octowy przy stężeniu przekraczającym pewną wartość, kiedy jest już wyczuwalny, to już jest naprawdę wada i takie piwo przeważnie jest dyskwalifikowane. Bardzo często na konkursach, ostatnio jak sędziowałem, to bardzo częsta wada wśród piwowarów domowych. Ta wada też może powstawać, że kiedy jeszcze fermentacja się nie skończyła, a my już wtedy na przykład mamy jakieś fermentory, tak jak ja mam stożkowe, to wtedy możemy na przykład zrobić za wcześnie cold crasha, czyli to piwo jeszcze powinno poczekać z tydzień, kilka dni, a my tak naprawdę temperaturowo zjedziemy już na tyle nisko, że te drożdże po prostu opadają i nie są w stanie zredukować resztek aldehydu octowego. I przez to mamy niedofermentowane piwo no bo jeszcze powinno fermentować, no i mamy dużą ilość aldehydu octowego. Aldehyd octowy generalnie w piwie jest też bardzo łatwo wyczuć, nie tylko przez aromat zielonego jabłka, ale tu chodzi o to, że takie zielone jabłko, nie po prostu niedojrzałe czerwone jabłko, tylko zielone jabłko w takiej postaci. One występują właśnie takie świecące zielone jabłka, one specyficzne i ten aromat specyficzny. Oczywiście też niektórzy mają inne deskryptory, orzech włoski, ale nie orzech włoski jako orzech włoski, tylko taka łupina, to zielone, jeszcze ten taki orzech. Czasami się też mówi, że ścięta trawa i farba emulsyjna. Ja ostatnio sobie przechodziłem w markecie budowlanym koło działu farb i sobie idę, idę i przez chwilę myślę, czemu tutaj tak wali aldehydem octowym? Potem skojarzyłem, że gdzieś tam musiała być jakaś farba rozlana czy coś takiego, że mi się to właśnie z tym skojarzyło. Ale każdy człowiek może inaczej patrzeć na deskryptory, każdy ma własne odczucia i każdy z czymś innym może kojarzyć. Inną przyczyną aldehydu octowego jest zakażenie jakimiś bakteriami, które produkują aldehyd octowy. Wtedy to piwo też będzie miało dodatkowe wady, często jest jakieś kwaśne lub mają też inne wady, wtedy to aldehyd może pochodzić właśnie z zakażenia. Jeżeli nam aldehyd będzie się powtarzał regularnie, niezależnie od stylu piwa i tak dalej, to prawdopodobnie nie jest przez błędy fermentacyjne, zwłaszcza, że próbowaliśmy wyeliminować, tylko właśnie przez zakażenie. No i wtedy trzeba zrobić po prostu dezynfekcję całego sprzętu, a jak są jakieś tanie wężyki czy plastikowe fermentory, to lepiej je wyrzucić. Jeszcze jeżeli chodzi o wyczuwanie aldehydu octowego takiego typowego, odfermentacyjnego, czyli przez błędy fermentacyjne, to oprócz tego, że jest specyficzny aromat, tak jak wspomniałem, to też w odczuciach w ustach powinno być takie trochę lekko ściągające, osuszające, takie piwo jest trochę też takie cierpkie, nieułożone. Właśnie to czuć, że piwo jest nieułożone, czasami też towarzyszy aldehydowi octowemu diacetyl, jeżeli nie został zredukowany, bo przeważnie ta fermentacja była źle poprowadzona, więc to są jeszcze takie wyznaczniki aldehydu octowego. Jak już wspomniałem, że są różne deskryptory na związki wyczuwane w piwie, to chciałbym Was zaprosić na trening sensoryczny, gdzie byście mogli sami wypracować swoje deskryptory, zobaczyć, jak te piwa, czy aromaty, czy poszczególne wady pachną z dodatkami. Będziemy robić taki trening sensoryczny na specjalnych próbkach profesjonalnych. Zapraszam. Link pewnie dodam w opisie i w komentarzach. Jeżeli chodzi o czerwone jabłko, tu jest trochę bardziej skomplikowane. Czerwone jabłko odnosi się przeważnie w piwowarstwie do estrów owocowych, generalnie do piw ale'owych, czyli górnej fermentacji. Oprócz estrów takich jabłkowych, czerwonych, czyli czerwone takie fajne jabłko, mi czasem to bardziej nawet podchodzi pod gruszkę, jeżeli chodzi o te brytyjskie. Natomiast jeszcze są estry, które dają banana, tak jak w Weizenach. Są estry, które dają pomarańcze, to gdzieś tam pewnie saisony czy jakieś inne belgijskie piwa, więc tych estrów jest dużo. Na przykład jeżeli chodzi o Fesa czy <clears throat> Foreign Extra Stouta, to tam, z tego co pamiętam, są nawet pożądane estry takie trochę wiśniowe, a w większości tych styli brytyjskich nie ma problemu z estrami jabłkowymi. I dlatego to też jest czasami zaleta, bo uzupełniają balans tych piw, zwiększają ich jakby bogatość. Na przykład Imperialnego stouta też się oczekuje, że tam się pojawią jakieś wiśniowe, no może czasem nawet śliwkowe. W piwach ale'owych bardzo trudno uzyskać piwo o idealnie czystym profilu, bez żadnych estrów z uwagi na fermentację, bo górna fermentacja przebiega w dużo wyższych temperaturach niż fermentacja dolna. Już się zaczyna gdzieś tam 18-20 stopni, to jest taki standard. I w tej temperaturze no, powstają jakieś estry. Im wyższa temperatura, tych estrów będzie więcej. Czasami nawet się praktykuje, że jeżeli chcemy uzyskać bardzo dużo banana w weizenie, to się robi gdzieś tam na 22 stopniach. Uwaga, jeżeli przesadzimy z tą temperaturą, to oprócz estrów zostaną naprodukowane wyższe alkohole i wtedy na przykład taki banan będzie nam trochę pachniał zgniłym bananem, czyli takim lekko podfermentującym, bo się pojawią wyższe alkohole. Tak samo może być z jabłkiem, więc na to trzeba uważać, żeby nie przesadzić z temperaturą, jeżeli chcemy uzyskać tylko trochę tych estrów. Jeżeli chodzi o piwa dolnej fermentacji, to generalnie w wszystkich prawie stylach dolnej fermentacji jasnych piw, czyli gdzieś tam tych dziesiątek, dwunastek, czyli pilsów, wszystkich lagerów, jasnych piw, estry są generalnie wadą, bo przy tak niskim balingu, jasnym piwie, która ta złożoność zbożowa nie jest duża, estry potrafią automatycznie nawet przy niskim stężeniu przykryć to piwo. Generalnie w takich piwach dolnej fermentacji te estry idą w takim kierunku bardziej cydrowym, wina musującego, takiego taniego i te aromaty nie są przyjemne, a one potrafią wszystko przykryć. No jak to piwo jest takim jasnym lagerem, no to tam się nic nie dzieje, dojdą do tego właśnie jabłka, się to piwo robi takie cydrowe, właśnie jako szampan musujący i nie jest to zbyt fajne, zbyt ciekawe i dlatego to jest wadą. Zielone jabłko na stężeniu takim, że jest wyczuwalne i to dość mocno, jest zawsze wadą. Natomiast estry to różnie. To może być i zaleta, i może być wada, w zależności od stylu, użytych drożdży, schematu prowadzenia fermentacji, ich temperatury. Więc zastanówcie się, czerwone czy zielone. A z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!